Jednym z autentycznych przejawów dobrej zmiany jest decyzja podjęta przez Ministerstwo Edukacji o tym, żeby zrezygnować z jednego tak zwanego darmowego podręcznika dla klas jeden trzy. Ten podręcznik, to wie każdy rodzic, który krytycznie mu się przyglądał, był fatalnie zredagowany, zawierał mnóstwo nieścisłości, błędów, które rodzice, jeżeli byli uważni, musieli korygować, pracując razem z dzieckiem. Teraz minister Anna Zalewska ogłosiła, że jednego darmowego podręcznika nie będzie, będą trzy do wyboru. To jest oczywiście postęp, ale też jest to trochę zatrzymanie się w pół drogi, bo po pierwsze mamy utrzymanie fikcji, która jest zawarta w określeniu darmowy podręcznik. Oczywiście podręcznik nie był darmowy, ani te trzy podręczniki, wbrew temu, co mówi pani minister Zalewska, nadal nie będą darmowe, ponieważ są to wydawnictwa i będą to wydawnictwa finansowane z naszych podatków, czyli z darmowością nie mają nic wspólnego. No i będą trzy. Trzy do wyboru to oczywiście dużo lepiej niż jeden obowiązkowy. Można też założyć, że będzie on dużo lepiej opracowany, bo ten pojedynczy, tak zwany darmowy podręcznik był po prostu robiony na zlecenie ministerstwa przez osoby, które miały w tym ministerstwie odpowiednie kontakty. Teraz zrobią to, można mieć taką nadzieję, zrobią te trzy podręczniki wydawnictwa, które mają w tym doświadczenie. Ale trzeba by się zastanowić, czy w ogóle ograniczanie liczby podręczników jest dobrym rozwiązaniem, bo to, że jakaś forma dotacji dla uboższych uczniów na książki powinna być, z tym chyba nikt nie chce dyskutować. Ale czy nie powinniśmy po prostu postawić tutaj na pełen liberalizm, pod warunkiem oczywiście, że podręczniki są utrzymane na odpowiednim poziomie, trzymają odpowiednią cenę, to również jest bardzo ważne, i odpowiadają podstawie programowej. Ja wolałbym takie rozwiązanie i indywidualne decyzje, być może nawet nie tylko na poziomie szkoły, ale na poziomie każdej klasy.